Cześć! Witam Cię serdecznie w kolejnym odcinku mojego vloga. I dzisiaj chciałabym trochę nawiązać do tej sytuacji, w której dzisiaj wszyscy ciągle jesteśmy i pokazać, jak pandemia wpływa na y, niektórych z nas. Trochę od innej strony Ci o tym opowiedzieć. Ja nazywam się Irmina Masiuda, jestem coaczycą kobiet odważnych, kobietą od ważności. To, co zdarza mi się słyszeć bardzo często, nie tylko od moich klientek, ale w ogóle w rozmowach z kobietami i nie tylko, to takie słowa jak: ach, ta pandemia to zniszczyła wszystkie moje plany, przez tą pandemię nie udało mi się zrobić tego i tego, gdyby nie pandemia, to pewnie byłabym już dzisiaj w zupełnie innym miejscu. Bo właśnie ktoś chciał odejść od swojego partnera, właśnie ktoś chciał zmienić pracę, właśnie ktoś chciał zacząć regularnie ćwiczyć albo chciał zmienić dietę, a ta pandemia wszystko uniemożliwiła. I oczywiście zdaję sobie sprawę, Ty też doskonale to wiesz, że są osoby, które ucierpiały z powodu pandemii fizycznie, psychicznie, finansowo, na wielu obszarach i w wielu aspektach. Ale chciałam dzisiaj powiedzieć o tych osobach, które poddały się, poddały realizację swoich planów nie dlatego, że nie mogły czegoś zmienić, ale dlatego, że tak naprawdę nie chciały. To tak jak z takim postanowieniem, że od poniedziałku zacznę biegać. Postanawiam sobie mocno, że to zrobię, w poniedziałek rano budzę się, a tu leje deszcz. Hmm. No cóż, dla osoby, która dopiero zaczyna biegać, pewnie nie jest to idealny start, no więc zakładam kołdrę na głowę i śpię dalej. Wtorek pada, środa pada, czwartek nadal pada. I wtedy, kiedy ta pogoda jest dla mnie ciągle niekorzystna i pada przez następny miesiąc, dwa, trzy, czy tak jak nawiązując do tego stanu pandemii, który mamy dzisiaj, te niesprzyjające warunki do realizacji planów dla kogoś są już przez ponad rok, no to co ta osoba może zrobić? No albo może ym, powiedzieć, dobra, to czekam na koniec tego deszczu yy, i wtedy, kiedy będzie dobry czas dla mnie, wtedy, kiedy przestanie padać, no to zacznę biegać.
Albo może powiedzieć, dobra, no to w takim razie, skoro nie mogę biegać, to co mogę robić innego? Ale tutaj bardzo ważne jest pytanie, dlaczego ta osoba chciała zacząć biegać? Czyli sławne dlaczego, co tak naprawdę jest motywacją do zrobienia czegoś. Jeżeli chodzi o na przykład o, nie wiem, polepszenie warunków swoich fizycznych, o wpływ na, na dobre zdrowie, no to pewnie można znaleźć jakąś inną aktywność, którą można wykonywać w domu. Co jeszcze może zrobić taka osoba, kiedy są warunki klimatyczne niesprzyjające? No może też kupić buty, które nie będą śliskie, odzież przeciwdeszczową i ruszyć w ten deszcz po prostu, jeżeli faktycznie bardzo, bardzo jej zależy na tym, żeby zacząć biegać. I tak samo jest w pandemii. Wiele osób y, powiedziało, odkładam. Odkładam na półkę moje plany, odkładam wszystkie zmiany, które chciałam, y, chciałem dokonać, albo robi coś, co może ją przygotować na ten czas, kiedy ona będzie gotowa faktycznie pójść po to coś, co planowała zrobić na początku. I to mogą być różne, różne obszary, tak jak powiedziałam, to może dotyczyć zmiany pracy, zmiany w związku, zmiany podejścia do sposobu życia, czy w ogóle sposobu myślenia. Więc na pewno są rzeczy, które można zrobić w tak zwanym międzyczasie, dopóki te warunki nie będą dla mnie korzystne i nie będę zdecydowana, żeby coś naprawdę zmienić. Ale mogę też zrobić coś w tym trudnym czasie, nie tylko się przygotować, ale może zrobić takie kroki, które faktycznie zbliżą mnie do tego mojego wymarzonego celu. I tutaj znowu wracamy do pytania, dlaczego ja to chciałam zrobić, dlaczego chciałam tej zmiany. I bardzo jestem ciekawa, jak to jest u Ciebie. Czy pandemia jest dla Ciebie wymówką, żeby odłożyć swoje plany? Czy może jest dla Ciebie takim czasem przejściowym? A może zdecydowałaś się coś robić w międzyczasie i przygotowywać się i, i robić jakieś konkretne kroki ku zmianie, której, którą, na którą miałaś ochotę jeszcze, zanim to wszystko się zaczęło. Jeżeli y, jesteś w tej grupie osób, które odłożyły na półkę, to chciałabym dzisiaj zostawić Ciebie z takim pytaniem, co byś zrobiła, gdybyś się nie bała tej obecnej sytuacji? To jest takie pytanie, które jeśli je sobie zadasz faktycznie w ciszy i w takiej szczerości, otwartości, myślę, że będzie, mm, sprawi, że przyjdzie do Ciebie wiele ciekawych odpowiedzi.
I czego potrzebujesz, co musiałoby się wydarzyć, żebyś przestała się bać i faktycznie e, zrobiła jakiś krok w tym takim czasie pełnym wyzwań, trudnym być może dla Ciebie, żeby przygotować się na tę zmianę, kiedy będzie dla Ciebie dobry czas, albo po prostu zacząć ją powoli realizować. Zostawiam Cię z tym pytaniem. Pozdrawiam Cię dzisiaj serdecznie, dziękuję i tradycyjnie do zobaczenia za tydzień. Cześć!